Cześć, siemano. Witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy 27 listopada po godzinie 14. Lecę wam pokazać wszystkie pola. Znaczy wszystkie. Lecę wam pokazać rzepaki, pszenicę i to wszystko. Główne uprawy w moim rejonie. Takie powiedzmy takie największe. Także co? Lecę sobie rowerkiem ładnie. Pewnie się zapytacie, czemu nie kładem. Odpowiedź jest prosta. Mareczek lubi tak, wiecie, tak od czasu do czasu 20 km tak rowerkiem sobie przetruchtać. Tak wiecie, tak zaraz inaczej jest. Tu zobaczcie, mamy rzepak siany w uprawie orkowej. Tutaj była orka wykonywana. Zajedziemy z powrotem do niego. <clears throat> Tutaj jak widzicie, ładnie jest potalerzowane po kukurydzy. Zmulczowane było, potem było talerzowane. No, tak to wygląda. Także co, lecimy dalej. Jestem teraz na Wieszczycach. Pozdrawiamy tam wszystkich. Także co, lecimy. Dobra, jesteśmy na rzepaku, sianym orkowo. Pokaż tutaj ładny operator, operatorzy dzisiaj ze mną są. Możecie się przywitać, pozdrowić.
Siema.
Siema.
Siema, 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 panie Aniu.
<laughs> No i tak jak widzicie, jest to najlepszy chyba rzepak, który ja widzę pierwszy raz na oczy. Zobaczcie, jaki ładny. No co prawda jeszcze swoje liście zgubi, ale no możesz pokazać operator, jak to ładnie wygląda. Tutaj, że, tak jak mówię, rzepak siany bezorkowo, orkowo. Po drugiej stronie mamy rzepak siany bezorkowo. Też jest tak jak tutaj, no powiem wam, jak tutaj nie sypnie 5 ton, to chyba ja nie wiem, zostanę księdzem czy czymś. <laughs> Dobra, także jesteśmy na rzepaku bezorkowym, jak widzicie. Siany tutaj 19 sierpnia. I zobaczcie, jaki jest ładny, wygląda tak samo jak orkowy. No nie ma co tu za dużo mówić o nim. Zobaczcie, jaki ładny. Pokaż tutaj ładnie operator, jak to wygląda. Normalnie jak ja zobaczyłem ten rzepak, to normalnie To normalnie aż no musiałem tu przyjechać i nagrać o nim vloga, bo naprawdę jest no mega wygląda. Jeszcze tak jeszcze pokaż pole. Operatorów mam, to pozdrowienie tam dla wszystkich. O.
A dalej też nie.
Dobra, to się wystabilizuje. Dobra, wyłącz. No dobra. No dobra. O, witam w kolejnej części tego vloga. Mamy w sumie to 15:07. Jak widzicie, mgła się robi. O, jakiś dawca jedzie. <laughs> Tak mówię. Wyruszam z stacji Brzuchowo. Jak widzicie, ładny napis. Ale, o Jezus. Ale wszystko jest tu znowu zarośnięte. Kiedyś tam oni o to dbali. Jakieś 5 lat temu, 6. Czyścili, zobaczcie. Same butelki, wszystko ludzie tu przyjeżdżają, wywożą. Nawet tu jest stacja Brzuchowo. Zobaczcie, to wszystko było ładnie zrobione. I znowu jest zarośnięte. Od czasu do czasu tam jakaś drezyna jeździ. Ale jest tak droga, że czy to się opłaca wydawać te 50 zł? To ja nie wiem. Ale może kiedyś się przejadę i zabiorę was też. Dobra. A dzisiaj tak. Mamy 28 lipca, chciałem powiedzieć, nie? O Boże. 28 listopada po godzinie 15 jadę wam pokazać pole z gospodarstwa rolnego Patolety. Pozdrowienia dla pana Krystiana, pana Adriana. Miło się z nimi współpracuje. Fajna atmosfera jest podczas nagrywania, także no, także tak to wygląda. A jadę sobie rowerkiem, widzicie, jak widzicie. Po lewo mamy rzepak. Nie wiem, kogo tu jest. Zawsze zapominam, jak się nazywał ten pan. Zobaczcie, jaki jest. Za wysoki to on nie jest, ale na to się nie patrzy. Tak jak powiedziałem we vlogu z kukurydzy, kilka osób mi tam powiedziało, że na wysokość się nie patrzy. Na wysokość się nie patrzy, o, ktoś jedzie ciągnikiem w niedzielę, proszę bardzo. Jakiś zetor.
Chyba. Albo i mały case jakiś. Zobaczcie, ładnie wygląda. Wiadomo, chwasty są spalone, jak widać. Dlatego żółte. Czy to Masej? Jak to Masej, a chodzi jak Zetor stary taki z daleka. Tutaj mamy... To jest chyba centrala, tu kiedyś była taka nasienna, coś takiego. To wszystko teraz należy chyba do Tucholi. Jak widzicie, za tą centralą tu było chyba waga. Taki budynek, jak widać. Gdzieś tam może jakieś... O, to jest na sprzedaż wystawione. Nie wiem, po ile to jest. O, jak widzicie, tory. Tory idą z Mąkowarska? Czy Koronowa? Coś... Albo z Koronowa, albo z Mąkowarska, już teraz nie jestem pewien. Ale idą aż do Tucholi. Także jeszcze za czasów świętej pamięci mojej babci jeździły pociągi i towarowe, i osobowe. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem osobowe. Jadę teraz, zjeżdżam z drogi wojewódzkiej. Jest to droga wojewódzka numer 241, prowadząca od Sępólna do Tucholi i z Tucholi do Sępólna. Widzicie pole kukurydzy tutaj ma sąsiad. Już ma ładnie potalerzowane. O dziwo rok, można powiedzieć, że no nie wyglądał to najlepiej, ale też i można powiedzieć, że udany. Czyli taki pół na pół. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem. Taki pół na pół. A z przyczyn takich, czemu taki pół na pół według mnie? Zimna wiosna. To, co się zasiało, na przykład powiedzmy warzywa. No ja siałem buraki 20, po 25. Przyszedł zimny kwiecień, zimny maj. Pod koniec maja dopiero coś tam zrobiło się cieplej. Zobaczcie tutaj też rzepaczek. O, ładnie wygląda. Nie ma co. O, zobaczcie, jelenki, jelonki.
Jelonki czarne. No i tak wracając, czerwiec był suchy jak pieprz, lipiec tak samo. Coś tam popodywało, ale to już nie było to, co w zeszłym roku. Jednak w zeszłym roku, jak już zaczęło padać od maja, to padało nieustannie, aż można powiedzieć, że praktycznie gdzieś tam po 20 lipca chyba dopiero zaczęła się taka pogoda robić, taka bardziej żniwna. A w tym roku żniwa zaczęły się już, można powiedzieć, 13 lipca, bo 13 lipca już tutaj gospodarstwo pana Kamila jechało kosić jęczmienie ozime. No wiadomo, jęczmienie ozime jako pierwsze. Po 20 lipca już jechali kosić pszenicę ozimę i wtedy dopiero rzepaki. Gdzieś tam się to przesunęło, jakieś deszcze przyszły, poprzesunęło się, wiadomo, słoma była mokra, ziarno nie. Potem było ziarno mokre, słoma nie. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem w kolejności, ale no cóż. Ale żniwa zakończyły się 15 sierpnia w tym gospodarstwie. Nie wiem, jak tutaj w gospodarstwie u pana Patolety się zakończyły, ale udało się, rzepaki no dosyć też ładnie sypały. Jak na ten rok, to nie można powiedzieć, że nie. Z działki może tam jeszcze będzie jeden. No będzie coś tam pewno. O, zobaczcie, tutaj jest mieszanka ozima, czyli jest to pszenica z pszenżytem. Tak, pszenica z pszenżytem. Była pryskana na chwasty bodajże też. Nie na co, tym nowym Horschem. Jak nie widzieliście, to zapraszam. Bardzo ładna maszynka. O, pole tutaj ma 70 hektarów. Jak oni na to mówią? Kanada. Kanada. Jedziemy na Kanadę pryskać. Także no. Pole dosyć górzyste. Tam gdzieś za tą górką jest nawet gliniaste. O, zobaczcie, jaka ładna pszenica jest. Znaczy mieszanka ozima.
Siana 24, 25, coś koło tego. W tych dwóch dniach, bo jednak 70 hektarów to już ścieżki. Tutaj na tym polu to mi się podobają najbardziej ścieżki. Nie są takie przezroczyste, znaczy przezroczyste, tylko czyste. Są bardzo czyste, równe. No nie ma co się na co przyczepić. Tam jakieś grzybki. Woda jest. O, zobaczcie, jak tam dziki poryły w gospodarstwie. Także tak to wygląda. O, trochę mokro jest. Tutaj gdzie niegdzie jakby taka przepalona. Przepalone to zboże. Ale to tam jeszcze przyjdzie do siebie. O, dziki tu buszowały, widać. No niestety, mówi się trudno. O, tak to wygląda pięknie. I jak widzicie, pole jest naprawdę mega, mega duże.